Do waszej matury podstawowej zostały dwa dni. I dzisiaj mam, jak chcieliście, zadanie dla was z prawdopodobieństwa, takie bardziej skomplikowane, także zapraszam.
A po co mi ta matma?
No i oczywiście standardowo trzymajcie odpowiedzi do zadań z tamtej pracy domowej. No dobra, to tak, żeby już wam troszkę podnieść morale przed tą maturą z matematyki, oczywiście napiszcie hashtag w komentarzu. Matma na sto procent będzie bez problemu. A oczywiście szykujcie się jutro na mega hiper powtórkę, tym razem coś bardziej z C K E oczywiście, na wieczór koło godziny pewnie siedemnastej. Także zapraszam. Rzucamy cztery razy symetryczną monetą. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia A polegającego na tym, że liczba otrzymanych orłów będzie różna od liczby otrzymanych reszek. No takie zadanie mam dla was właśnie z prawdopodobieństwa dzisiaj. No dobra, słuchajcie, cztery razy symetryczną monetę. Jak takie zadanie zrobić? Najłatwiej, powiem szczerze, to zadanie można zrobić po prostu wypisując wszystkie możliwości. To jest pierwszy sposób. Ich wcale nie będzie aż tak dużo. Ja, jakie, jakie tutaj bronie w ogóle mamy do dyspozycji w takim zadaniu? Czyli pierwszym sposobem na to zadanie jest to, że, że wypiszemy sobie w ogóle wszystkie możliwości w naszej omedze, tak? Czyli nasza omega równa się, no i zaczynamy. No to tak, żeby się tu nie zgubić, czyli załóżmy może być orzeł, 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 orzeł. Same orły. Później wrzućmy jednego, jedną reszkę, czyli i załóżmy, niech reszka będzie na początku, czyli będzie reszka, orzeł, orzeł, orzeł i teraz jeszcze wykorzystamy to, że ta, ta reszka to może przestawiać swoją, swoje miejsce. O, tak, czyli reszka na drugim, jeszcze może być reszka na trzecim i jeszcze będzie mogła być reszka na czwartym miejscu. O, w ten sposób. Mamy jedną reszkę załatwioną. No to teraz jeszcze mogą być dwie reszki. No to niech będą dwie reszki na początku. O, skupmy się, że ta pierwsza reszka jest tutaj póki co na początku też, czyli tą drugą będziemy przestawiać, czyli może być z, y, reszka, orzeł, reszka, orzeł. Teraz jeszcze może być reszka, orzeł, orzeł, reszka. No dobra, czyli już mamy na pewno wszystkie, że na, po-, że na początku jest reszka i są dwie reszki. No to lecimy dalej. No to teraz już na początku, żeby nie było reszki, czyli zrobimy, że tak są teraz dwie reszki, czyli dru-, na drugim, trzecim miejscu. No to i teraz tak, to tu musi być orzeł, tu reszkę zostawimy, to tu przestawimy, będzie orzeł, reszka. No i chyba jeszcze możemy zrobić tak, orzeł, orzeł, reszka, reszka, nie? Coś takiego. No to chyba dwa, dwie reszki mamy załatwione. Dobra, no to teraz trzy reszki, czyli znowu podobna taktyka, zaczynamy, że wszystkie są na samym początku. Jak chcecie wypisywać wszystkie elementy, no to trzeba tutaj jakąś strategię po prostu przyjąć, nie? Czyli reszka, reszka, orzeł. Teraz może być tak, reszka, reszka, orzeł, reszka. Tak naprawdę tego jednego orła po prostu przestawiamy, nie? Czyli reszka, orzeł, reszka, reszka. I jeszcze może być, i jeszcze by może być Orzeł, reszka, reszka, reszka. No i mamy trzy reszki, no to zostały cztery reszki, no to cztery to będzie, no cztery. <laughs> To będzie, re, będzie reszka, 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 reszka. No i chyba wszystko, nie? Czyli, a no właśnie, sorki, to nie jest moc zbioru, tylko po prostu omega. Jeżeli wypisujecie, ja tutaj niechcący, widzicie, odruchowo napisałem, natomiast jeżeli wypisujecie zdarzenia elementarne tak zwane, no to nie bez tych żadnych kreseczek. Teraz moc naszej omegi, czy inaczej liczebność tego zbioru, no i liczymy, ile tego jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Czyli nasza omega jest równa szesnaście, tak? No i teraz my nawet nie musimy wypisywać tych zdarzeń elementarnych naszego zdarzenia A, tylko po prostu sobie podkreślmy jakimś kolorem te sytuacje, gdzie co ma się dziać. Liczba orłów będzie różna od liczby reszek. No dobra, liczba orłów jest inna niż liczba reszek. Tutaj orłów, tu reszek nie ma, orły są cztery, czyli to będzie ok, to jest ok, no bo jedna reszka, jedna reszka, trzy orły. Nadal ok, nadal ok, nadal ok, bo się tylko kolejnością zmieniało. To nie będzie ok, bo dwie reszki orzeł, to też nie ok, to też nie ok, to też nie ok, to też nie jest ok, to jest ok, to jest ok, to jest ok, to jest ok. No i jeszcze reszka, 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 reszka. Też nas interesuje, czyli moc naszego zdarzenia A, ile tego będzie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. dziesięć jest takich sytuacji, czyli nasza moc zdarzenia A to będzie dziesięć. No i prawdopodobieństwo tego zdarzenia to będzie nasza moc zdarzenia A przez moc naszej omegi, czyli dziesięć przez szesnaście, czyli to się skróci, jak tak patrzę, przez dwa, pięć ósmych, pięć ósmych, o. W ten sposób. Można to zrobić jeszcze na drzewo, chociaż ono już będzie takie całkiem yy, trudne do narysowania, ale możemy spróbować. Orzeł, reszka. To jest nasz pierwszy rzut. Później mamy znowu orzeł, reszka, orzeł, reszka. To będzie drugi rzut. Później jeszcze będzie orzeł, reszka, orzeł, reszka, orzeł, reszka, orzeł, reszka. To jest nasz trzeci rzut. No i ostatni tu będzie znowu orzeł, tu będzie reszka, tu będzie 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 orzeł, tu będzie reszka, orzeł, reszka, orzeł, reszka, orzeł, reszka. No trzeba to drzewo stworzyć, tak? Za to to jest upierdliwe. No i teraz tak, oczywiście nad tymi rozgałęzieniami piszemy prawdopodobieństwo na to, że wylosujemy orła, tak? Przy rzucie monetą, to wszędzie są jedne drugie. Jedna druga, jedna druga, jedna druga, jedna druga. No nie będę już tego pisać, bo wszędzie będzie jedna druga, tak? Jak coś. Natomiast co nas tu interesuje? Nas interesują zdarzenia, że jest inna liczba orłów niż reszek. Czyli tutaj mamy same orły, więc to jest ok. Czyli to nas tu interesuje. To nas tu interesuje, bo trzy orły, reszka. Tu jest orzeł, orzeł, reszka, orzeł. Też nas tutaj to interesuje. Orzeł, orzeł, reszka, reszka, nie. Orzeł, reszka, orzeł, orzeł, tak. Orzeł, reszka, orzeł, reszka, nie.
Orzeł, reszka, reszka, orzeł, nie. Orzeł, reszka, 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 tak. Reszka, orzeł, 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 tak. Reszka, orzeł, orzeł, reszka, nie. Reszka, orzeł, reszka, orzeł, nie. No ale reszka, orzeł, reszka, reszka to nas interesuje. Tak samo tu nas będzie interesować, tu nas będzie interesować, tu nas będzie interesować. No i teraz tak, prawdopodobieństwo tego, że co, co tu się będzie działo, te, te, tego rozgałęzienia, to jest mnożenie tych prawdopodobieństw po kolei. Tu są wszędzie jedne drugie, tak? Czyli zauważcie, że na tą gałąź, tą tutaj, prawdopodobieństwo będzie jedna druga do potęgi czwartej, nie? I później plus powinienem zrobić teraz to, co mnie interesuje. Tu też będą same jedne drugie, czyli też jedna druga do czwartej. Więc tak naprawdę zawsze idąc od góry do dołu będzie jedna druga do czwartej. Policzmy, ile takich jednych drugich do czwartych tu będzie. Czyli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No to tego rzeczywiście, to tego rzeczywiście teraz jest dziesięć, nie? Czyli po prostu mnożymy to przez dziesięć. Zauważcie, że wyjdzie dokładnie to samo, bo to wyjdzie dziesięć razy jedna druga do czwartej, to jest dwa razy dwa, cztery razy dwa, osiem, szesnaście, czyli jedna szesnasta, czyli rzeczywiście dziesięć szesnastych, czyli po prostu pięć ósmych. O, to jest taki drugi sposób na to zadanie. No i można by to jeszcze zrobić zdarzeniem przeciwnym, więc trzeci sposób wam jeszcze pokażę, może któraś metoda wam się przyda na maturce. Czyli trzecia metoda to jest zdarzenie przeciwne. Zauważcie, że jeżeli nasze zdarzenie A polega na tym, że mają być inne liczby orłów i reszek, to nasze zdarzenie A prim to są wszystkie pozostałe możliwości, a pozostałe możliwości są takie, że liczba orłów i reszek jest taka sama. Czyli w takim razie, jeżeli cztery razy rzucamy, no to muszą być dwa orły i dwie reszki. I tak spróbujemy to zrobić. To jest najszybsza metoda na to zadanie. No czyli tak, nasze A prim po prostu możemy wymienić znowu te elementy. Czyli no może być tak, orzeł, orzeł, reszka, reszka. Załóż. Orzeł, reszka, orzeł, reszka. Tak może. Może być jeszcze orzeł dalej na początku i może być dwie reszki w środku. Czy jeszcze jakoś to może być? I żeby orzeł był na początku? No chyba nie. No to teraz rezygnujemy z orła na początku, teraz będzie reszka na początku. No dobra, no to jak reszka na początku, to może być reszka, reszka, orzeł, orzeł. Tak na początku. Potem może być reszka i te zamienimy kolejnością, czyli załóżmy orzeł, reszka, orzeł. Tak może być. Może być jeszcze reszka i mogą być dwa orły pod rząd i reszka. O, i to już są wszystkie sytuacje możliwe, żeby po prostu poprzestawiać to kolejnością. No to tak naprawdę moc naszego zdarzenia A prim, no to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, to jest sześć. Ogólnie omegę w tym zadaniu możemy policzyć w inny sposób, bo zauważcie, jeżeli rzucamy cztery razy kością, no to tu mamy orzeł, orła albo reszkę, tu mamy orła albo reszkę, tu mamy orła albo reszkę, albo tu orła albo reszkę. No to są dwie, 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 dwie opcje. Dwa razy dwa razy dwa to jest szesnaście rzeczywiście, nie? Czyli prawdopodobieństwo zdarzenia A prim To będzie sześć przez szesnaście, no czyli trzy ósme, a prawdopodobieństwo naszego zdarzenia A w takim razie to jest jeden minus prawdopodobieństwo naszego zdarzenia przeciwnego, czyli jeden minus trzy ósme, czyli osiem ósmych minus trzy ósme, no to chyba pięć ósmych. O, no myślę, że kilka metod i kilka, kilka narzędzi w arsenale wam tu pokazałem. Mam nadzieję, że prawdopodobieństwo was nie zaskoczy na waszej maturce. No dobra, no i standardowo trzymajcie jakieś zadanie jeszcze do przećwiczenia właśnie z prawdopodobieństwa. Dajcie znać w komentarzu, co byście chcieli w sumie na ostatni dzień przed waszą maturą. Bądźcie przygotowani na live'a jutro około siedemnastej, jako ostateczna powtórka do waszej matury. Trzymam już kciuki i nie zapominajcie o hashtagu w komentarzu. Matma na sto procent. Będzie ok. Dzięki za wszystkie kawusie.
A po co mi ta matma?